Tai Lung to pierwszy zły charakter, jaki pojawił się w całym uniwersum Kung Fu Pandy. Ta jedna postać była tak potężna, że bez problemu pokonała potężną piątkę. I mimo tego, że zarówno Wielką Piątkę, jak i Tai Lunga wyszkolił Shifu, to jednak wielki mistrz oogway odrzucił Tai Lunga i nie pozwolił mu zostać smoczym wojownikiem. Dzisiaj przyjrzymy się zarówno historii Oogwaya, jak i Tai Lunga, a następnie wyjaśnimy sobie całą tą sytuację, dlaczego Tai Lung nie mógł zostać smoczym wojownikiem. Na starcie jeszcze bym was poprosił o zostawienie tutaj łapeczki w górę dla zasięgu i w zasadzie możemy ruszać z tematem. Zacznijmy sobie od nieco skróconej historii mistrza Oogwaya. Trochę mocno ją skróciłem, gdyż ona by się nadawała na osobny odcinek, a akurat ona nie jest tematem przewodnim naszego odcinka. Moment, kiedy rozpoczniemy historię tej postaci, to chwila założenia Doliny Spokoju, a stworzył on to dlatego, żeby każda osoba w Chinach mogła czuć się bezpiecznie i w zasadzie każdy, kto tylko chciał, mógł w Dolinie Spokoju zamieszkać. Oprócz tego, że tą dolinę otaczały wysokie góry, to mistrz oogway postanowił stworzyć most rozciągający się na ponad 1000 mil, który miał chronić dolinę przed nadchodzącym złem. Jednakże jak pokazuje pierwszy film, to Tai Lung bez problemu pokonał ten most i dotarł do Doliny Spokoju. W trakcie jak ta kraina się rozwijała, to oogway szkolił wielu swoich uczniów, jednakże wielu z nich pochłonął mrok i ich ścieżka nie była prawą ścieżką kung fu, a jedyne co te osoby chciały uzyskać, to zdobycie ogromnej władzy. Do pewnego momentu ten schemat się powtarzał, aż w końcu mistrz oogway przygarnął Shifu, którego zaczął traktować jak własnego syna. I oprócz niego on szkolił w tym momencie poprzednią Wielką Piątkę, ale o tym, co się z nimi stało, nagrałem już ostatnio odcinek. W każdym razie po jej rozpadzie Shifu był jedynym, co został przy Oogwayu. I w tym momencie rozpoczyna się historia Tai Lunga, który został podrzucony pod drzwi pałacu przez nieznajomą osobę. Jednakże wtedy oogway postanowił pozwolić Shifu na to, żeby ten go przygarnął. Wówczas Shifu rozpoczął szkolenie młodego Tai Lunga, przy czym traktował go jak własnego syna, gdyż widział w nim podobną sytuację, jaka go spotkała. Tai Lung z czasem stawał się coraz bardziej potężny. Z początku robił to po to, żeby zadowolić Shifu. Ten jednakże nigdy mu tego nie powiedział, że jest z niego dumny, aż do momentu, kiedy Tai Lung pokonał swojego mistrza.
Wszystko, co robiłem, robiłem, żebyś był ze mnie dumny! Powiedz, że jesteś ze mnie dumny, mistrzu! Powiedz! Powiedz!
W każdym razie miłość, jaką Shifu darzył Tai Lunga, była tak wielka, że zaślepiła mu oczy i on nie widział tego, co się z nim dzieje. Natomiast oogway wszystko doskonale widział i pomimo tego, że Tai Lung był doskonałym wojownikiem, to ten jednak zobaczył w nim to, że mu chodziło tylko o zwój, po to, by zostać najpotężniejszą postacią. A jak wiemy, każda najpotężniejsza postać, którą szkolił oogway, przechodziła na ścieżkę mroku. I on myślał, że jeżeli Shifu kogoś wyszkoli, to cały ten mroczny łańcuszek zostanie przerwany. Jednakże tak się nie stało. I po Podopieczny Shifu wpadł w szał, gdy dowiedział się, że nie jest godny, aby zostać smoczym wojownikiem i w trakcie swojej furii zdemolował on część Doliny Spokoju, przez co został następnie przez Oogwaya pokonany oraz uwięziony. A swoją drogą ucieczka Tai Lunga z więzienia to chyba najlepiej zobrazowana ucieczka w jakiejkolwiek animacji, oczywiście moim zdaniem. W każdym razie, żeby przerwać ten łańcuszek mroku, oogway postanowił wyznaczyć pandę na smoczego wojownika, czyli postać, której nawet się nie śniło, że nim będzie, przez co jego serce było czyste i od zawsze mu zależało na mieszkańcach Doliny Spokoju. I w taki sposób oogway przerwał ten mroczny łańcuszek. A po trzecim filmie to nawet widzimy to, że panda jest znacznie potężniejszy niż Shifu, gdyż on potrafi władać chi. Przez co sam zwój smoczego wojownika był pokryty złotem, które powodowało lustrzane odbicie, po to by pokazać, że nie ma specjalnego ruchu smoczego wojownika, tylko smoczym wojownikiem jest się w sercu, a Tai Lung tego nie potrafił pojąć. Co to pokazuje, że od początku oogway miał rację i dlatego ta postać została przez Oogwaya odrzucona. Natomiast w Kung Fu Pandzie 4 Tai Lung powraca i ludzie spekulują, że on może się nawrócić i stać się ponownie dobrym, po tym jak kameleona mu odbierze jego moc. Ale czy ta teoria się potwierdzi, to tego się dowiemy dopiero po premierze najnowszego filmu. Mam nadzieję, że udało mi się wam objaśnić nieco bardziej, dlaczego oogway odrzucił Tai Lunga. Ode mnie dzisiaj to na tyle, trzymajcie się, na razie, cześć, do następnego.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day.